Witam, z tej strony Tiger. Ogólnie, <coughs> ogólnie mam tu pozdrowienia dla Ani, córka Emila i syn Pabie, yy, Pabriel. Pozdrawiam was, z tej strony Tiger. Sorry, że tak y, późno, ale ja też nie ogarniam wszystkiego naraz, ja też muszę ogarnąć, dopiero mogę coś robić. Ogólnie jeszcze raz pozdrawiam dla Ani, córka Emila i syn Pabirner. Czyli inaczej, mogę jeszcze raz. Pabiel. Pozdrawiam was, z Tiger. Lajkujcie ogólnie nasz profil, żeby było w ciągu dwóch godzin osiemset lajków. Postarajcie się, bo lajki zaczęły wchodzić ładnie po południu. A teraz znowu się tak przystopiło. Zatrzymało się ogólnie, sorry. Jak, jak się pomyliłem, to sorry. Zróbcie to. Macie na to dwie godziny, panowie, żeby było coraz więcej lajków, bo tak to już po południu to szło, szło z sześćset coraz wyżej do siedemset, a teraz się wstrzymało. Postarajcie się pod linkiem, czyli pod filmikiem dam w opisie link do lajkowania. Lajkujcie, bo jak nie zalajkujecie, to się nie dowiecie oryginalnych filmików naszych. Będziecie oglądać znowu przeróbki i znowu się głupio pytać. Na głupie pytania nie odpowiadam. Pozdrawiam, miłego dnia, elo.